Tak wygląda samochód, którym Audi chce podbić rynek małych S U V-ów. Q pięć testowaliśmy na drogach Jordanii, Syrii i Turcji. W środku auto nie różni się od swojego większego brata Q siedem. Ma seryjnie montowany wyświetlacz z opcjonalną nawigacją. Jest także nowy system do sterowania komputerem pokładowym. W opcji możemy zamówić w pełni regulowane elektrycznie skórzane fotele. Zegary, co jest coraz rzadziej spotykane, są w stylu klasycznym. Ciekawym rozwiązaniem jest panoramiczny dach, droższy i cięższy od klasycznego. Ale czego się nie robi, żeby mieć namiastkę kabrioleta. Nowością jest podwójny slot na karty S D i nowa skrzynia biegów S-Tronic. Posiada ona dwa sprzęgła i siedem przełożeń. Spisuje się rewelacyjnie. Dzięki największemu w klasie rozstawowi osi, wynoszącemu dwa tysiące osiemset siedem milimetrów i kołom o rozmiarze dziewiętnastu bądź dwudziestu cali, Q pięć trzyma się drogi bardzo dobrze. Pomaga w tym system Drive Select, sterujący pracą zawieszenia, układu kierowniczego oraz w przypadku automatycznej skrzyni biegów też ustawieniami przełożeń. Jedynym silnikiem benzynowym w ofercie będzie turbodoładowany motor o pojemności dwóch litrów i mocy dwustu jedenastu koni mechanicznych. Najmocniejszy montowany silnik to trzylitrowy turbodiesel o mocy dwustu czterdziestu koni mechanicznych. Audi z silnikiem benzynowym spala średnio dziesięć litrów paliwa na sto kilometrów, a najmocniejszy turbodiesel około ośmiu. Z przodu zwężający się ku dołowi grill. To wszystko nie tylko ładne, ale i praktyczne. Q pięć ma najmniejszy w klasie współczynnik oporu powietrza C X wynoszący trzydzieści trzy setne.
Sylwetka jest proporcjonalna. Q pięć jest niższe i szersze od konkurentów. Uwagę zwracają światła do jazdy dziennej i ogromne koła. Pod aluminiowymi obręczami kryją się olbrzymie tarcze hamulcowe i to zarówno na przedniej, jak i tylnej osi. Q pięć to nie jest samochód terenowy, ale da się nim zjechać w mniej grząski piach. Jeżeli ktoś jest na tyle szalony, żeby jednak sprawdzać parametry terenowe, powinien zacząć od zmiany ogumienia z szosowego na terenowe. Żywiołem Audi jest asfalt i na takiej nawierzchni daje najwięcej frajdy z jazdy.